Kto mówi?
Ricardo Drain.
Kto to jest Ricardo Drain?
Jak pan myśli?
Pewnie jakiś pies.
Pewnie tak.
Gdzie chcesz się spotkać?
Haha, ale fajnie.
E, no najlepiej...
Jak tu zaskoczyć?
Możemy się spotkać pod Meliną.
To jest...
Halo?
Ja pierdzielę.
Karetka! A! Nogę złamałem!
Gdzie pan się znajduje?
Nie wiedziałem, że takie problemy. Ja
Niedaleko Meliny, na zaułku. O, szybko!
Ja
Dobrze, zaraz, zaraz pana znajdę.
A czy coś się stało?
Nie ma co, ja mam za dużo te... Czekaj, masz.
Dobra, dobra, dawaj.
Mam kurwa wchusiana przy sobie.
Co jest?
Bierzemy ją, bierzemy ją, ją zgarniajcie. Jego bierzcie, bierzcie go.
No to się zaczęło. Wyspa Deathmatch.
Smarujemy to udo, pomożemy panu wstać, usiądziemy, poczekamy, aż pan się, się lepiej poczuje i dopiero wtedy spróbujemy postawić pierwsze kroki.
Ale debil.
Posmaruj mu to udo całe, bo to jest, widzisz, że rozwalone się.
Nie wytrzymam, ale debil. Dobra, chodź. Chodź, debili.
Prawe tam było chyba.
Ej, poczekaj, poczekaj, Klara.
Klara, nie kucaj.
No ale oficerze...
Jeszcze nie jestem gotowy.
Co wy robicie?
Ale Klara by dostała lepca na cyca, nie? Kadet. Nie pierdol. Zagryzłbyś ją. Suty by pękały jak wentyle od Jelcza, kurwa, z dziewięćdziesiątego czwartego roku.
Pan przejdzie tam.
A, już robi. Ech, powolutku.
To my nie.
No my tych dwóch zablokowaliśmy tam wyjazd i poszliśmy.
O kurwa.
Co się stało?
Yy... No w moich oczach ty żeś właśnie traktorem jechał.
Co?
Ładniej.
To pamiętajcie dziewczyny, osiemset sześć osiemset sześć, ja jestem dość samotnym człowiekiem, tutaj tylko spotykają mnie kłopoty, nieszczęścia i drogi pod górkę, a jakby taka pyszność mnie spotkała w tym delikatesie zwanym życiem, no to bym naprawdę ukłony bił do kogo trzeba. Długo pracujecie w policji?
A tak panie Logan na co dzień, to, to czym pan się zajmuje? Oprócz łamania prawa?
Zbieram jabłka, no, szukam przygód, szkolę ludzi w walce, pokazuję im drogę życia, tak, że nie tylko pieniądze, ale sama frajda.
E, już przepraszam, poruczniku, miałem problem.
No i co? Książki piszę, maluję obrazy, wiersze piszę też.
Książki pan pisze?
No, tak.
O czym pan pisze?
No, na przykład o pięknych kobietach i wydaje mi się, że mam dwa nowe bestsellery na... na na, na tym, jak to się kurwa nazywa.
Przepraszam, pięćdziesiąt cztery miesiące
Brakuje mi słowa, ja pierdolę, miał być tak mądrze. Brakuje mi słowa, czekaj.
No
Na horyzoncie, na horyzoncie, na horyzoncie, myślę, tak, na horyzoncie. Na horyzoncie.
A, myślałem, że mi się kurwiszony pomyliły.
Dobra, obraza funkcjonariusza.
Obraza funkcjonariusza. To jeszcze dopisz lepę w łeb. Ała.
Jednostrzałowiec.
Coś się pan poskładał.
osiemset sześć osiemset sześć i możemy na jakąś kawę wyskoczyć. Ja nie jestem jakimś ordynarnym chamem, po prostu wpisz sobie mój numerek. Kiedyś będziesz samotna czy coś, pogadać, pośmiać się, pochichrać. No to zapraszam na przejażdżkę.
To jaki numer, panie Logan?
Ale osiemset sześć osiemset sześć. Śmiało sobie do mnie możesz napisać czy zadzwonić. A, no i jakiś masażyk po służbie czy coś.
Panie Logan, a mogę tutaj do pana na łóżko?
Pewnie.
A sexting pan lubi?
Co?
Sexting pan lubi.
Sexting? A że pisanie do siebie seksownych wiadomości? Sex texting? Tak, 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 jaram to w chuj.
Mhm.
W chuj się jaram. Fotki, yy, nawet czasem poruchać lubię.
A to pan widzi, panie Logan, ja też. To może się dogadamy.
No, to się tylko, tylko teraz, wiesz, Maleńka, jestem w pierdlu, trochę zarośnięty, ubrudzony, ser spod napleta, więc ja bym chciał się ogarnąć. Jak będę, nie wiem, za dwie, trzy godziny mógłbym być, wiesz, ready na jakąś mini randkę, czy tam spacerek, tylko muszę się ogarnąć, nie czuję się swojsko.
Nie, to raczej będę spała.
Uuu, spała, no to pamiętaj, że jestem codziennie.
Ale numer mam. Jak będę chciała, panie Logan, to skorzystam.
Tak, tak, tak. Po prostu teraz bym ci od razu...
Przepraszam.
Yy, przepraszam, rozmawiam z tą...
Wie pan coś na ten temat? Wie pan coś na ten temat?
Wiem na ten temat, że muszę na chwilę stąd odejść, bo rozmawiam sobie z damą. Za chwilę ci się podejdę, kadet. Proszę odejść, trzy metry ode mnie. E, słuchaj. Pisz, dzwoń. Nie musi być wszystko na szybkości. Możemy zacząć od kawy, herbaty, jakiś ciastek, pomarańczy. Nie trzeba od razu przecież dryfować w tym morzu namiętności, tak? Tylko pamiętaj mój numer osiemset sześć i tryndaj, pisz.
I no co ci powiedzieć, więc ręcznik ci to powiesiłem.
Mhm.
Szamponu nie masz, nie? Kurde. Hmm.
Co to za plamy tutaj?
Ja też nie mam, wiesz? Wiesz co to jest? No, słaby, słaby materiał, tak mi się wydaje, no.
Okej.
Co?
Po prostu po czasie.
Przeklęci sąsiedzi! Ruchali pili!
Niech pan zważa na słowa troszkę, co?
Którzy, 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 którzy sąsiedzi?
Ciszej tam na tym dole!
Ale my na górze jesteśmy.
Ale sąsiedzie,
Sąsiedzie, uspokój się.
my nic nie robimy, spokojnie.
No. Więc jak mówię, no, to kolorowe mieszkanie w bloku.
To skoczył i się zabił? Jak się mógł zabić w wodzie?
No jeden się zabił, kurwa, a drugi mówił, kurwa, chciał zabrać mu hajs, tak, kurwa, i nurkował pod nim.
O Jezu.
Ja nie wiem, co oni odjebali.
A!
Okej.
O kurwa.
Do, topię się!
L S L trzeba wezwać.
Szybko! Kurwa, dobra, wytapiamy ich! Tak, tak, to rozumiem.
Pan... A nie zaszyta została jeszcze rana, tylko tak zaklejona jest.
A, no to pan wróci tam w takim razie i poczeka.
Okej, bo chciałem się odlać.
No to po operacji pan, albo tam podłączę panu
Dobra.
Dobra, gościu, odla to się może pod siebie, co?
i wiaderko pan zrobi.
O kurwa, mi stand-upu chyba przyszedł, kurwa.
Proszę pana, chciałem pana poinformować, iż słowa y, po, y, znaczy ten, y, y, ogólnie...
Uuu, nieźle, nieźle. Slalom językowy. Posłuchaj mnie, koleżko. Jestem jeszcze zatrzymany bezpodstawnie, bo nie przedstawiono mi zarzutów, a osoby, które mnie postrzeliły, jeszcze nawet się nie przedstawiły.
No.
Super tatuaże, przyznam się.
Dzięki.
Ile ich masz?
O, siema biała się.
O, siemka.
Na razie dwa tylko.
Pamiętaj hasło, nie?
Co tam, Rudy?
No. Rudy?
No byłeś rudy, ale się przefarbowałeś.
Ja to pomyliłeś się z kimś.
Nie, nie, nie.
Co za zjeb.
Ja pierdolę. No nic, są ludzie i parapet.
Dokładnie.
No to, hej, masz tutaj damski parapet przed sobą.
Aha.
No, ale to taki z drewna, bo to decha.
Prosisz się, gościu, naprawdę się prosisz, nie?
No nie wierzysz? To czekaj. Nie. I chlost! O kurwa, mówiłem, że decha! Esso!
Ty kurwa!
No z czego miałem go zabić? Gdzie miałem zabić funkcjonariusza? Gdzie? Macie jakieś dowody?
No nie mamy, się pytam.
No to, no to, to, no to myślisz, że jestem jakimś głupcem, żeby ci jeszcze podać dowody na samego siebie? Nie, nie byłem wczoraj zamieszany w żadne zabójstwo policjanta.
Ale,
Ale jak mnie będzie wkurwiać, to mogę zaraz spróbować jednego odjebać. Tak, to była groźba i sam zobacz stary taryfikator, mnie to będzie kosztować.
tak, tak, Stoi tutaj kilku funkcjonariuszy, no zajebni, no. Cwaniaczku, zajebni, no.
Nie no, nie jestem pojebany, żeby robić takie pojebane rzeczy, kurwo!
Aha. Oła, oła.
A,
No. No i mamy cię, dobra, zakuwam ci lewą rękę, prawą rękę na glebę, kurwa! Powiedziałem. No, no i o to mi chodziło. Dziękuję.
I to mi się podoba, jak się wrzynają te spodnie.
To wielbłądzią stopę mówi.
A co to jest, Czaku?
No
Jak ci spodnie w cipę.
Wytłumaczcie mi, bo ja nie no. wiem, o co chodzi.
No właśnie powiedział.
Co?
Jak, jak mówisz, że ten... Jak mówisz, że jest ciasno, ni?
Ni? Co ni?
O tak.
Tak?
No ciasno, ni.
Tak? No nie wiem. No, to co? Ciasno.
No, no właśnie. To tak jest ciaśniutko, to się brzynają, tak?
No ale mi się nic nie wrzyna. Jest idealnie.
Brzynać się, zobacz.
Czapeczka, słuchaj. Ty robisz zdjęcie, ja, ja ładnie się te przytulam do pani i mogę być zdjęcie.
Tak, obejmij panią ładnie.
No. No i gitara. No chodź.
Tam na tle tego białego.
No chodź. Nie idę bez ciebie.
Ale pan, ale pan nie będzie przytulał.
Nie, nie.
Ja cię tylko obejmę, spokojnie.
Troszeczkę, troszeczkę dalej sobie stańcie, wie pan, wiecie?
No to chodź dalej, Landryna.
Na, na, na białym tle.
Jest ignoruję to zaczepkę obywatelu.
Arci, uspokój się.
Pod samą ścianę zapraszam. Panie Decha, pod samą ścianę.
No, gitara! Siema, mordo!
A gitara siema, no elegancko.
No.
To chyba facet powinien obejmować, a nie kobieta.
Jak się obejmuje, bo ja jeszcze takich mięśni nie znam.
Pan zobaczy.
No wystarczy, że obejmuję.
Jest opcja.
Proszę tutaj nie przymykać oczu. Tutaj ładny
To chwila, to sobie wyraz twarzy zrobię ładniejszy.
Pan się ładnie uśmiechnie.
Czekaj, czekaj, bo ja teraz jestem...
Tak, tak, pan się
Czekaj, bo ja wcześniej byłem wkurwiony. O, a to nie. To tylko jestem szczęśliwy. <laughs> No.
O, też się uśmiechnęła. No tylko obywatel patrzy
Kurwa. Czekaj.
Stołu nie widać, on powinien być widoczny, nie wiem czemu. Ale pisał mi na tej kasie z... Pa! A ty wyrzuciłeś, kurwa, dobra.
Czekaj. Kurwa, no i chuj. Nie wiem, kurwa, ale już coś czułem, że kurwa, te kartony, ja pierdolę. Kurwa.
Ty! Ej! Ej, chodź! Widziałeś to?
Co?
Ty wyrzuciłeś brudny i patrz, teraz jest czysty.
Mm, czekaj, co? To co? To co? Co?
<laughs> Nie w chuja robię.
<laughs>
Dzięki, mordo, mordeczko.
Napad mamy, panowie, napad.
Jadę z wami! Jadę z wami!
Pan maila sprawdzi, ja panu wyślę za chwilę.
No nie
Jadę z wami! Ja kieruję!
Nie,
Ja kieruję! Jazdo! Jazdo! Gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy?
Jedziemy, jedziemy.
Jedziemy, jedziemy! Gdzie jedziemy? Jedziemy! Gdzie jedziemy?
Zatrzymaj się! Stój!
Zatrzymaj się!
Uciekaj! Kurwa! To przez przypadek! To przez przypadek!